Mamy?
This is a warning from the past.
Sporo ludzi.
O matko!
So make sure you're learning from mistakes that you did last. Send me a letter when you're done.
Super. Ile? Jakie brzydki!
Ale z tej strony jest tak... Ja pytałem się, one color, one color.
<laughs>
Taki.
Brzyd.
<laughs> siedem euro.
Masakra. A my narzekamy, że jest nam ciepło, nie?
Dokładnie.
Oni to dopiero mają fajnie. Pełny strój, czapka i w pełnym słońcu.
Na pewno to mają klimatyzację, więc...
Na pewno. Witajcie kochani w kolejnym filmie z Włoch.
Yy, nie, już z nowego kraju.
Jezu, bo ja nie ogarniam. Ja się dzisiaj dowiedziałam, że Watykan to inny kraj niż Włochy. Dowiedziałam takiej ciekawostki.
W każdym razie witamy was z Watykanu.
W kolejnym filmie <laughs> na tym kanale po prostu.
Jesteśmy już po zwiedzaniu Bazyliki Świętego Piotra i naprawdę, nie wiem jak na ciebie, na tobie.
Nie no, miazga, miazga.
Miazga, naprawdę.
Ale ja też zawsze chciałam tutaj być, bo widziałam, no tak samo jak było pod fontanną di Trevi, tak samo chciałam tutaj być.
Taki punkt w ogóle w twoim, w, na twojej długiej liście, że odznaczyć, być, widzieć, trochę dotknąć wręcz nie.
No na mojej liście. Tak, na mojej liście. Dokładnie, więc naprawdę całkiem fajnie. Widzieliśmy też grobowce papieży, grób Jana Pawła, także naprawdę jest to takie wręcz niesamowite uczucie.
Tak.
Temperatura jak zwykle dopisuje, więc fajnie, bo właśnie w tej katedrze jest dość chłodno, więc to dzisiejszy dzień jest taki przyjemny do zwiedzania, bo nie jesteśmy cały czas na słońcu.
Tak.
Miłego oglądania.
Evaluating what your short life has become.
No i gdzie ten papież?
Papież tam w okienku powinien być.
No i nie ma, obiecałeś.
Pewnie śpi.
Na pewno śpi.
Siestę ma.
Nadia powiedziała, śpi. Nadia, gdzie jest papież? Śpi?
Śpi.
You should know. Don't try to cover up your ways. In light of what you've seen so far, there are better ways. Throw preconceptions down the drain, 'cause this is your last chance. You should know.
Wow!
Moja żona chyba wygląda na Hiszpankę, ponieważ... Hiszpankę, tak? Hiszpankę.
A czemu?
Ponieważ wszyscy, wszystkie osoby łapiduchy, które tak nie wiem jak je nazwać, łapiduchy, osoby, które chcą sprzedać wycieczkę, cały czas mówili Español, Español, ja mówię English, English, England, no, Polish.
Sukienki, a nie, nie są Hiszpanki, Hiszpanki są takie.
Ale popatrz, jak, nie no, może, ale wiesz, długa sukienka, kapelusz bujny.
Może, może, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mogę być Hiszpanką na potrzeby <laughs> nie wiem czego. Dziś to ja chciałam, nie?
Tak, i poprosiłem o dwie łyżeczki.
To słodkie. Tak. Pomarańczowe było lepsze. Myślę, że ten na samym dnie będzie najlepsze. Wróciliśmy do hotelu, jest po trzynastej, czyli w sumie tak jak codziennie wracamy w tych największych upałach i niestety, znaczy w sumie niestety, w sumie to bez różnicy, bo jak widać udało się przenieść, ale dosłownie pięć minut przed dojściem do hotelu Nadia zasnęła. No ale tak jak widzicie, udało się ją nie dość, że przenieść, to jeszcze rozebrać z tej spoconej sukienki. Jak widać sobie smacznie śpi. Cała tutaj pościel została zmieniona, jak nas nie było. Już rozwaliliśmy to z powrotem, <laughs> ale było pięknie poukładane, tak jak przy pierwszym takim wejściu do pokoju. Poukładali nasze rzeczy, z czego akurat nie jestem zadowolona. I co fajne, codziennie zmieniają wszystkie ręczniki na świeże. Nie wiem, czy we wszystkich sklepach, ale w sklepie, który mamy dosłownie przy wejściu do hotelu, dokładnie, yy, można kupić sok świeżo wyciskany.
Tak pięć metrów od naszego.
Wybieracie sobie tylko rozmiar butelki.
Jest taki automat i
Dokładnie, sami podchodzicie, podstawiacie tą butelkę i robi wam się sok dosłownie z pomarańczy, które widzicie, tak widzicie to naocznie wszystko.
fizycznie je.
I właśnie Krystian teraz przyszedł ze sklepu, kupił mi taki sok i próbowaliśmy, jest przepyszny. Naprawdę jest dużo lepszy niż ten, co piliśmy na tych targach, nie?
Tak, na targu, na targu był słaby, porównując do tego.
No. Ten jest mega, no to wiadomo, że to zależy od pomarańczy, nie? Jaka się trafi. Do lodówki proszę. No z czwartego piętra to nam to trochę zejdzie na Dusia. Skakuj, tata już na nas czekał tutaj.
Skakuj.
E, e, czekaj, bo to, to się odsuwa samo.
When you are ready, it will begin to glow. This time tomorrow, the future I will show.
Wow!
Przyszliśmy wrzucić pieniążek do fontanny.
Nadia?
O! Masz pieniążek? Masz. Za, za pewne sprawy, by się wszystko udało, tak? Rzucamy? Chodź, dawaj. Ready? Rzuc. Rzucaj! Brawo!
Brawo!
Pięknie! Pięknie! Nie ma więcej! Ona chce jeszcze! Nie ma! Dość! I tak już rzuciliśmy dużo. <laughs>
You should know. You should know.
Zamoczyło mi się całe tutaj! O ja!
Wstań, pokaż. Jest i pierwsza strata.
Yeah! <laughs> To, że w Rzymie i ogólnie we Włoszech jest mega dużo ludzi, to już wiemy, ale minusem jest też to, że w większości takich topowych miejscówek są właśnie takie kolejki do restauracji. To wszystko to jest kolejka do pizzerii polecanej, a my jesteśmy znów.
Ale to jest proste, żeby dobrze zjeść, trzeba zaczekać.
Co? Nie wiem, czego to jest kwestia, ale ja dwa lata temu byłam po raz pierwszy w życiu chyba w ogóle za granicą i to był taki wyjazd dosłownie trzydniowy. Wtedy się tak niesamowicie bałam być tam w ogóle. O, o przejściu gdziekolwiek samej nie było najmniejszej mowy. I rok temu było to samo, tak się stresowałam wszystkim, a w tym momencie sobie chodzę sama po Rzymie z wózkiem, spaceruję, bo Krystian stoi w kolejce właśnie do tej restauracji i totalnie mnie nic nie rusza. Nawet wczoraj chodziliśmy takimi ciemnymi uliczka, uliczkami, nas prowadziło i nic, totalnie nic. Już nie jest najgorzej. Przyszłyśmy odrobineczkę bliżej, chociaż dla mnie wciąż daleko.
Ej, ale w ogóle taka, taka śmieszna sytuacja. Jak poszłyście, wtedy tak ruszyłem do przodu i teraz stoję, więc będzie pewnie kolejny rzut i zaraz pójdę. Chciałem się zapytać, jakie to jest uczucie być pierwszą osobą w kolejce po tylu czekania, ale naprawdę byliśmy w pierwsi tak dziesięć sekund, dwadzieścia.
Akurat kilka osób, kilka par weszło naraz. To było niesamowite, że jesteśmy pierwsi, a za nami jest jeszcze dużo dłuższa kolejka niż była, jak przyszliśmy tak naprawdę, więc teraz już nie stała. I ja się śmiałam na ostatnim vlogu, że czekaliśmy ponad godzinę na wejście do restauracji z makaronem.
Teraz z półtorej, prawie dwie.
No, prawie dwie godziny, no ale w sumie...
Ale jesteśmy w takim miejscu, to się nazywa Piccolo Buco, czyli mała dziurka.
I faktycznie to jest taka mała...
No sobie faktycznie, dlatego tak wolno idzie, bo nie ma tu dużo miejsc.
Dokładnie.
Ale y, no plus jest taki, że wtedy co byliśmy w tej restauracji z makaronem, jeszcze nie zwiedziliśmy nic. Ja czułam takie trochę marnowanie czasu, a teraz tak naprawdę w sumie jesteśmy po zwiedzaniu.
Dokładnie.
Już niewiele możemy zobaczyć, chociaż wiadomo, że Rzym jest duży, no ale zobaczyliśmy wszystko, co już chcieliśmy, więc dzisiaj stojąc już w tej kolejce nie mam takiego poczucia, że kurde, moglibyśmy coś innego w tym czasie robić.
Dokładnie, a że mamy tak zaplanowane na tyle dni, że spokojnie mamy czas na zwiedzanie i na stanie w kolejce za jedzeniem.
No tak. No i druga sprawa, też się zmienialiśmy, chodziliśmy sobie z Nadią na spacerki, żeby nie nudziło nam się w tej kolejce.
Dokładnie, więc Nadia chyba najwięcej zwiedziła.
No w sumie tak. Co ty masz z tą ostrością ostatnio? Ostra pizza, ostre kanapki.
Ej, nie potrafię tego wytłumaczyć, ale po prostu tak mi to smakuje teraz, że fajnie czuć tą ostrość. W sumie ja tego nie czuję tak naprawdę.
Ale nie masz tak, że jak jesz coś ostrego, to ta ostrość zabija ci smak wszystkiego?
Nie. Właśnie nie, wiesz co, dla mnie to tak jest, że mi to wzbogaca ten smak.
Nie ogarniam.
I, ta, i nie czuję tej ostrości, tylko tak jakby to wszystko tak mi się super komponowało. No ale fakty...
Ale przecież dawniej tak nie miałeś.
No dawniej tak nie miałem, fakt, ale ostatnio naprawdę gdziekolwiek byśmy nie byli, to ja zamawiam wszystko, wiesz.
Tak, zawsze z ostrym dodatkiem jakimś.
No.
Nawet, o Jezu, trzymam kamerę tak tu, ale patrzyłam na ciebie prosto w oczy. No nic. Czekamy na pizzę, Krystian wziął ostrą, a ja jak zwykle z burratą, on tam właśnie wychodzi.
I wonder if you hear me, 'cause I've been calling out. I wanna have you near me again. I wanna have you close. I feel like I am falling whenever you're around. And I've been
Witajcie kolejnego dnia. Mamy już ósmą godzinę, a my mieliśmy budzik na piątą coś, nie?
Równą piątą mieliśmy.
Równą piątą. Zadzwonił ten budzik, Krystian, ty mi go jeszcze celowo położyłeś koło ucha, prawda?
Bo ja wstałem, ruszam ciebie, a ty w ogóle totalnie nic. Stwierdziłem, dobra, daję budzik koło ucha i tak sobie się dobra.
I tak mi dzwonił i dzwonił. I jak w końcu się skapnęłam, że to budzik, to tylko podniosłam się i tak mówię, śpimy dalej. No i nie wiem, dlaczego ty to zaakceptowałeś. Zero jakiejś takiej, wiesz, walki.
No bo jak ty się, no bo jak ty się nie zbierzesz, to z tego nie...
Nie no, wystarczyło powiedzieć, nie no Aga, chodźmy, kurczę, będziemy żałować.
Ale ja tak mówiłem. <laughs>
Mieliśmy iść na zdjęcia pod Koloseum dzisiaj. No i, no i coś poszło nie tak. To trudno i tak chyba spróbujemy, może się uda, że liczymy, że to będzie po prostu mniejsze zainteresowanie niż, niż pod fontanną i że uda się właśnie zrobić jakiekolwiek zdjęcie. A póki co przyszliśmy na śniadanie.
To już jest kolejny dzień, kiedy się zastanawiamy, czy powinniśmy tu przyjść na śniadanie, bo śniadania tutaj są takie naprawdę takie dwa na dziesięć, naprawdę, takie dwa na dziesięć, nie da się tutaj więcej.
Monotematyczne.
O, kawę mają dobrą, jest naprawdę, poza tym, że ono już jest zapłacone z góry przy płatności za hotel, no to dla Nadii, bo może tutaj paprać we wszystkim, w sensie najpierw zje płatki z mlekiem, potem zje jogurt, potem zje banana.
Kawa jest przepyszna.
Jakbyśmy poszli do restauracji, no to trzeba byłoby to wszystko zamawiać i płacić jeszcze raz za to, a tutaj niech się dziecko naje, a my po prostu, my po prostu zjemy, nie?
Mleko.
Tak, mleko jest, no, tylko jest gorące.
Jeju.
Ziaziu troszeczkę, no. Proszę. Wow! Widzisz, jest mleczko. Zobaczymy. Mm, super, już nie jest ziaziu, możesz jeść.
Jeju.
Nie jest już ziaziu, jest dobre. Dobre?
Mleko.
No tak, ty chcesz papnąć w jednym i drugim jednocześnie, rozumiem.
Belong to you.
Jajko.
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 Jajko, też chcesz jajko?
Jajko.
Jajko.
Come on and let me see you. And let me take your hand. And baby, say please, say you miss us too. Oh, I belong to you. And baby,
Robi wrażenie, nie?
Oj, robi.
I to tak z bliska to już totalnie robi wrażenie. Ja tu właśnie Krystianowi mówię, że zawsze to było takie moje małe marzenie, jeszcze jak w gimnazjum przeglądałam książki historyczne, że generalnie temat Rzymu to było dla mnie jeden z cieka- jedyny ciekawy temat. No i jeszcze druga wojna światowa, ale to już mniejsza o to, gdzie faktycznie się interesowałam tym tematem i że zawsze marzyłam, żeby to Koloseum faktycznie zobaczyć. No i mi mówi, że dopiero teraz się dowiaduję faktycznie, takie mam marzenia podróżnicze i że już mi nie wierzy, bo kurczę, gdzie nie pójdziemy, to mówię, że moje marzenie, ale mówię, że tylko Koloseum, Fontanna di Trevi i e, Plac Świętego Piotra, generalnie katedra, więc e, to już tyle, kochanie, marzeń w Rzymie.
Tam <laughs> marzenie. Tak? Tyle w Rzymie?
Tak, w Rzymie tyle. Z historycznych to chyba też tyle.
A piramidy?
Jezu, tak! Boże, tak!
<laughs> Jak ja mam jej wierzyć? <laughs> Ale w Rzymie powiedziała, że tyle.
Piramidy!
No to...
Piramidy to jest po prostu... O!
O.
My sobie z Nadzią siedzimy w cieniu i czekamy na Krystiana, bo on stoi w kolejce po bilety do Koloseum. Kolejka jest tak okropnie długa, w samym słońcu i koszt takiego biletu za jedną osobę siedemnaście euro. Więc dość sporo, ale Krystian mówi, że jak moje marzenie, to trzeba je spełnić za te siedemnaście euro. Razy dwa, mam nadzieję, że nie trzy, że Nadia wejdzie za darmo.
ooh, belong to me. Yeah.
Udało się?
Tak, mam.
Ja przez chwilę myślałam, że stoisz w złej kolejce. Przez...
Nie, wszystko w porządku, tylko żeby, wiesz, żeby ludzie nie kupowali dla innych i nie sprzedawali. Ty musiałaś tam...
Aha.
Chcesz?
Okej, dobra.
Ty mu po prostu musisz pokazać, że jesteś moją żoną <laughs> i bambino.
Okej. Półtorej godziny chyba, nie?
Nie, godzinkę.
Godzina czekania w słońcu.
Godzinę. Godzinę dziesięć minut.
Ale jak się zmieniliśmy, to to trochę nam zleciało przez to.
Tak, tak.
Idziemy spełniać marzenie.
Idziemy.
My już w skowronkach, Krystian już mówi, kurde, robimy to.
Tak. Podbiegliśmy wręcz pod wejście, a nas pan zatrzymał.
Okazało się, no, okazało się, że wejście jest na godzinę. Czyli mamy teraz godzinę czekania.
W sensie, że nie udało nam się wejść na dwunastą, tylko tam trzynasta godzina dopiero jest.
A która jest dokładnie teraz?
Jest jedenasta pięćdziesiąt dwa.
Ale żal. Czyli mamy jeszcze godzinę czekania, godzinę w kolejce, godzinę czekania. Idziemy szukać jakiejś kawy, bo nie wiem, ja już mam dość w tym upale siedzenia.
Nie.
W sensie cieszę się, że wychodzimy mimo wszystko, ale myślałam, że już faktycznie się wchodzi z buta, że jak już człowiek osiągnął ten cel, kupił ten bilet, to już może iść.
To już biegnie tam bezpośrednio, nie?
No ale cóż, żeby spełniać marzenia, trzeba, trzeba się poświęcać.
Dokładnie.
Ja jak stałem w tej kolejce, to tak myślę, kurczę, może odpuścimy, ale tak sobie zaraz myślę, Aga, przyjechałaś tutaj z Polski tyle godzin, czternaście godzin w jedną stronę, nie odpuścimy.
Tyle kilometrów. Nie odpuścimy.
Idziemy, mam nadzieję, że na jakąś dobrą kawę. Nie tak miało wyglądać moje wymarzone pierwsze tiramisu we Włoszech, ale weszliśmy do pierwszej lepszej knajpki przy Koloseum, nie patrzyliśmy ani na opinię, ani na nic. Więc mamy w takiej formie. Mam, mam nadzieję, że będzie dobry. I do tego cappuccino, mimo że jest godzina dwunasta zero, chyba trzy. Ale Krystian zamawiając przeprosił, że zamawia cappuccino po dwunastej. Co prawda specem od tiramisu nie jestem, bo nie jadam go za często, ale dla mnie było naprawdę dziesięć na dziesięć. Było przepyszne, nie?
Odhaczone, tak, dobre.
<laughs> To odhaczone. Było przepyszne czy nie było przepyszne?
Dobre, na, naprawdę było bardzo dobre.
Dla ciebie nie aż przepyszne?
Ja jakoś tak, za, ogólnie za tiramisu jakoś tak średnio przepadam.
No dlatego go, dlatego ja mówię, że nie jestem specem, no bo w sumie my nie jadamy tiramisu, nie?
Ja nawet jestem mniejszym specem niż ty, ale w każdym razie dobre było, ale ja nie zachwycam się aż tak bardzo jak ty.
No ty się nie zachwycasz samym tiramisu, a nie, że tym tiramisu.
Chyba faktycznie. No możliwe.
No, yy, Krystian mi mówi, że kurczę, ja nie chciałam iść do Koloseum, bo siedemnaście euro wejście, a właśnie za tą kawę i tiramisu zapłaciliśmy dużo więcej, więc faktycznie, kochanie, wybacz.
No faktycznie, nie?
<laughs> Wybacz, idziemy spełniać marzenia teraz.
Tak, tak te ojrosy lecą.
Jezu, ale mnie ten kapelusz denerwuje. On tyle kosztował, a jest tak beznadziejny, że masakra. Chodzimy do Koloseum.
Wow. Wow.
I feel like I am falling whenever you're around.
Chodź!
Tak wyjaśniając sytuację, bo w sumie tak przeskoczyliśmy z południa do wieczora. Ale tak standardowo, jak dzień w dzień wróciliśmy do hotelu. Nadia miała drzemkę, my wzięliśmy prysznic, coś tam po, podpoczywaliśmy, poleżeliśmy. Byliśmy na kolacji. Byliśmy pod fontanną i okazało się, że nie lubię nio, gnocchi, gnocchi, gnocchi.
Gno, no ci?
Znaczy pierwszy raz w życiu jadłam, chciałam mega spróbować, okazało się, że były okropne. I teraz przyszliśmy znów pod Koloseum, czekamy na oświetlenie i to jest właściwie już taki ostatni punkt naszego zwiedzania i dziś, i Rzymu w ogóle, bo jutro już jedziemy dalej, a właściwie, znaczy po prostu gdzie indziej.
W Rzymie.
Więc tak dzisiaj mamy taki trochę sentymentalny wieczór. Mimo że to nie koniec wyjazdu, wycieczki, wakacji, to tak jakoś inaczej. No i sam fakt, że jest chłodniej niż zazwyczaj, to też tak sprawia, że się człowiek czuje tak błogo. No i ja mam brzuszek pełny, więc już ściągłam pasek. No to tyle.
<laughs>
Dzięki, pa.
Wow.
<laughs> Patrz, jakie genialne! Patrzcie! Mega, nie? Jaka radość!
Super.
<laughs> Chodź tu!
Nadia!
Patrzcie, jak mój mąż się świetnie bawi na koniec dnia. Stoi sobie tak już od kilku minut, a wszystko po to, żeby nagrać filmik na Instastory. Więc jeżeli myślicie, że ja się poświęcam dla Instastory, że moje Instastory ładnie wygląda, to nie. Zobaczcie, ile on jest w stanie zrobić. <laughs> Tu stoi on, tam stoi Koloseum, a tu stoi jego telefon i nagrywa się film poklatkowy. Dlaczego miało nie wyjść? No popatrz! No i super. Szacun. <laughs> Ale śmieszyło cię, nie?
No bo ty, ej, kpiłaś sobie ze mnie.